Siemanko.
Hej.
My jesteśmy właśnie w pociągu i w sumie już pewnie po tytule widzicie, gdzie zmierzamy, więc lecimy do Chorwacji. Lecimy na kilka dni. Trafiła się na fajna oferta, więc sobie lecimy, ale niestety z Wrocławia. W sumie nie wiem, czy niestety, ale trochę niestety, ale się przejedziemy chociaż pociągiem.
Trochę niestety.
Fakt faktem, że mamy pociąg o 4:40, jest 4:43, więc za minutkę ruszamy. O 15:05 mamy lot, więc trochę czasu mamy. Jesteśmy już na lotnisku. Chyba pierwszy raz tak mi się zdarzyło, że nie było totalnie kolejki na...
Na kontroli celnej.
Dokładnie, nie celnej, tylko bezpieczeństwa.
To tak, no.
Praktycznie nikogo nie było, tylko jakiś pan był przede mną, ale on już był przeszedł.
Przerobiony.
A teraz jesteśmy już tutaj bezpośrednio na lotnisku.
Idziemy sobie podreptać, bo mamy z 3 godzinki przerwy.
Jest tak, bo przyjechaliśmy właśnie, jak widzieliście, pociągiem. Byliśmy jeszcze w Maczku sobie zjeść śniadanie, bo zdążyliśmy. My jesteśmy już właśnie w Chorwacji, wylądowaliśmy. A dziwna sytuacja, bo idziemy za panią. Pierwszy raz się zdarzyło mi takie coś, że idę przy środek lotniska, nie?
Jak to?
Właśnie jesteśmy w Splicie. Idziemy się przejść tutaj właśnie po promenadzie. Idziemy zobaczyć ten pałacyk.
Ale cieplutko jest ogólnie.
No,
Jesteśmy jeszcze w długich spodniach i we wszystkim, bo dopiero świeżo z lotu, ale to nic, to nic.
ale jest bardzo przyjemnie, no.
Tak, jest bardzo i teraz w ogóle przy wodzie, właśnie chciałam powiedzieć, że przy wodzie jest bardzo rzeźko.
Tak rzeźko jest, no. Ja jestem normalnie, aż muszę sobie pochodzić, bo cały dzień siedzieliśmy, czy to w pociągu, czy to właśnie na lotnisku, później w samolocie. No i tak.
Dużo dzisiaj było. Od 3 w nocy, teraz jest prawie 18, 18, po 18 jest w zasadzie.
Tak.
Mamy cały czas na siedząco, więc teraz sobie trochę nogi rozchodzimy.
Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba właśnie Split, ta promenada. Zahaczyliśmy nawet kilka stateczków, które sobie tutaj wpływały do portu. Teraz idziemy sobie pochodzić. Tutaj już Monika mnie właśnie ciągnie, że za szybko idę. Ale idealna jest w ogóle pogoda, bo nie jest za ciepło, a nie ciągnie.
Tak, no, nie jest tak parno, no.
I jest właśnie tak mega przyjemnie, nie? Że chce się chodzić, spacerować.
Pierwsze co, jak jesteśmy w Splicie to i w takim w ogóle miejscu, to teraz przychodzą polowania na magnes, bo zawsze przywozimy magnes Sandrze z każdej naszej wyprawy, więc pozdrawiamy Sandrę.
Tak, właśnie pozdrawiamy cię, Sandra. Hi, two yellow tickets.
Bileciki kupione.
Tak, na taki Cytadeli właśnie kompleks. Mamy tu cztery wejściówki na różne atrakcje.
13 euro osoba.
Właśnie my wchodzimy do góry.
Na wieżę dzwonniczą?
Tak, więc patrzcie sobie, jak to wygląda. Jezu, jak to jest stromo.
Ale jak tu jest stromo, to uważaj się nie podbije.
O, i mój ulubiony ptak. Tam widzicie?
Mewa.
Tego obstręta.
Bardziej ulubiony jest jako gołąb.
Dobry początek nagrywek serii. Zaczyna się od schodów.
No.
I od pięknych widoków. Patrzcie. Idziemy do góry, nie? Ojejku.
Jak wrażonka.
No bardzo fajnie, no super mi się to podoba. Ja szczerze mówiąc się nie spodziewałem, że to jest ta wieża tutaj, ale jak szliśmy już tam, bo tam mamy gdzieś zaparkowane i już widziałem właśnie, że tutaj się ludzie kręcą, więc mówię, o, tu musimy iść, nie?
Tak, że można wejść, to oznaka jest, że można wejść, że jest otwarte, bo też sprawdzaliśmy, czy jest zamknięte, jest całodobowo, najprawdopodobniej więc.
Tak, no. Tak, dokładnie, więc fajnie, fajnie się tutaj zaczyna. Jesteśmy w takim centrum jakby tego Splitu, ponieważ to jest ta promenada i te inne rzeczy, więc jest naprawdę elegancko, nie? Fajnie zaczęliśmy, jeżeli chodzi o dzionek. Teraz właśnie zmierzamy do Temple of Jupiter. To było taki właśnie bardzo malunie. Teraz już zmierzamy do muzeum.
Jest, jest, jest.
This is like my dream job. My friend's a YouTuber and she's like, just go, just start a channel and just yes, that's so fun.
Yes, yes, yes. <laughs> Thank you.
No.
Mieliśmy zaczepkę, ale taką przyjemną. No, tak, dokładnie.
Tak, to często się zdarza. Jak ludzie widzą kamerę i są odważniejsi, to zaczepiają, a my bardzo chętnie sobie porozmawiamy zawsze z kim.
No. Tak, dokładnie. W ogóle też chyba dużym takim atutem jest to, że nasz sprzęt wygląda dosyć profesjonalnie, ponieważ mamy gimbala, mamy dobry, duży aparat.
Chwali piętę.
Tak, profesjonalny mikrofon.
A teraz idziemy do muzeum, nie?
No. Tak, teraz do muzeum idziemy.
A.
To jest ogólnie tak jak w saunie, nie? Się czuję.
Tak.
No to jest tak parno, ciepło, no zwiedzamy, ale już uciekamy stąd, ponieważ jest tu turbo naprawdę gorąco, więc zaraz, żebyśmy nie skończyli w szpitalu, <laughs> bo jednak w sumie jest troszeczkę zmęczenie organizmu.
Jest parno i tak wilgocią. Tak.
Pobudka o 3:00, dużo kilometrów, Gdynia, Wrocław, Wrocław, Split, więc troszeczkę zrobiliśmy. Taką najgłówniejszą atrakcję w sumie tutaj zrobiliśmy tego Splitu, więc idziemy się przejść. Może tutaj jeszcze sobie zobaczymy, co tutaj się dzieje i pewnie za chwileczkę będziemy szukali czegoś sobie do zjedzonka i do chillerki jakiejś takiej, nie?
Tak, żeby odpocząć po podróży troszeczkę.
No.
Mi się bardzo podobają, jak są takie mega wąskie te uliczki.
No, wydaje mi się, że tutaj będzie dużo takich uliczek, w których warto właśnie tak, wiesz, sobie pochodzić, pozwiedzać, bo co chwilę coś tutaj może, wiesz, się kryć.
No, ładne są. Naprawdę ładne miejsce.
O, thank you.
Dostaliśmy czekoladkę na posmakowanie. Tutaj jest dom czekolady. I to jest czekolada z oliwą, chyba z oliwek, tak?
No właśnie, ale dobra jest. O, to jest w ogóle ten z gry o tron.
To są do kaczki takie do kąpieli.
No wiem. O, tu masz więcej kaczek. <laughs> Miasto kaczek. Święta już, nie? <laughs>
Żeby was to nie zmyliło, jest czerwiec.
Tak. I tutaj są już świąteczne atrakcje.
Czerwiec. Zobacz, jaka ciężka, nie? Bo takie my mamy.
Fajny taki vibik, nie? Że tak święta.
Tak, że idziesz sobie i nie wiesz, co tutaj znajdziesz. Sklepy z kaczkami, sklep z świątecznymi ozdobami 5 czerwca.
Jeszcze przed latem praktycznie.
Tak, no w sumie astrologicznego lata jeszcze nie mamy, ani kalendarzowego.
A od kiedy jest kalendarzowy?
Kalendarzowy 21.
Ale bym sobie lody zjadł. O, że lody. Chcesz lody?
A teraz czy potem?
No teraz możemy.
No dobra.
Get this.
Okej, thank you. <laughs> Jestem usatysfakcjonowany, ponieważ mam lody.
<laughs> Dlatego żart.
No ja jestem bardzo lodożercą. No to dobra. Dobra, idziemy szukać jedzonka chyba, nie? To Monika, masz bojowe zadanie?
Szukać restauracji.
Wyszukać knajpki, no.
Dobra. Musimy sobie trochę przycupnąć i zobaczyć, jak cenowo wypadają te restauracje, bo niektóre mogą nas tutaj dobrze zaskoczyć, nie?
Na pewno. Chorwacja była bardzo droga.
No za same lody zapłaciliśmy teraz 10 euro. Wychodzi tak 10 zł za gałeczkę w sumie, nie?
W ogóle dostałem od pani jakiś taki prezencik, Trolls, przy zakupie właśnie tej gałki.
Ale beka.
Jestem ciekawy, co to jest.
Są trolle.
O, jest troll.
I masz któregoś trolla, ja nie pamiętam, jak one się nazywają.
Dobra, no znaleźliśmy restaurację. W sumie to jest taka jakaś bardziej taka troszeczkę tawerna, ale zdjęcia jedzonka nas przekonały. 4,7 gwiazdeczki, 700 ponad komentarzy, w sensie ocen, więc idziemy tu.
Idziemy, idziemy zobaczyć.
You waiting here? Okej. <laughs> Chyba troszeczkę poczekamy, bo jest kolejeczka. I musicie wiedzieć jedną ciekawostkę o Monice. Monika nie potrafi być głodna, ale tak turbo, że jak Monika jest głodna, to musi od razu zjeść i...
Nieprawda, jakby bardzo długo potrafię, tylko Mam progi i jak jestem zmęczona, to lepiej mnie nakarmić, bo humor mi się psuje szybko. Na razie jeszcze nie mam, jakby
Okej. Ale mnie już tak kombinujesz, że o gdzie szybciej, gdzie wolniej.
nie, po prostu jakby siedzieliśmy dzisiaj cały dzień, ale moje nogi się teraz zginają. Mi się wydaje, że to takie, przez takie zmęczenie i właśnie takie zasiedzenie, nie?
Tak, no. Ale w ogóle to fajny klimacik jest, nie? Że jak szedłem teraz, to takie dużo ludzi jest, tak.
Tak, ale z pół godziny czekaliśmy.
No ja mniej, bo boję się przejść po baterię. Na ostatniej wyprawie właśnie jedną baterię zgubiłem.
No.
I przed chwileczką Monice mówiłem, że zgubiłem najlepszą, jaką mogłem zgubić, czyli po prostu zastępczą, która nie jest oryginalna, ale będę musiał dokupić jeszcze baterii, bo coraz częściej więcej nagrywamy, nie? Bo nawet widać gdzieś po naszych odcinkach, że jest to coraz większe, nie?
A ten pan, co zamawiał przed chwilą, to chyba z Polski był.
Coffee? White coffee?
We don't serve coffee.
Ah, okay.
Coffee we only drink early in the morning. And
Thank you.
we will film the three of us having a shot.
Yeah. But you know, I must drive to Makarska, it's no problem. It's good.
Either one shot is not going to kill you.
Dostaliśmy jedzonko. Chlebek dobry, oliwki dobre, szyneczka BDB.
Bardzo dobra, serek delikatniutki, proszę.
Mhm. Wszystko dobre.
Little shots.
Yeah?
What's your name?
Ariel.
Ariel.
Yeah.
Ariel.
Monika.
Monica and Ariel.
Yeah.
Okay, little shots for Monica and Ariel. And for their YouTube channel.
Okay, thank you.
Evo ga.
Thank you.
Cheers. Na zdravlje, na zdravlje.
Na zdrowie.
Eto ga, for everybody. Ariel, Monica, Daniela, Karl, Marco, and they're okay. Salute.
Salut.
Fajny klimat to jest w ogóle, nie?
No bardzo.
Super.
No super, że tu
Fish has only one bone in the middle spine, so feel free to use your hands like the locals do.
Jedzoneczko, jedzoneczko.
jest bardzo dobrze, a my zaczynamy jeść. Dobra, my skończyliśmy jeść, jedzenie było przepyszne, więc jeżeli ktoś będzie w Splicie, koniecznie musicie tutaj przychodzić. Pan jest miły, jest mega jedzenie, jest miła obsługa,
Musicie się trochę naczekać na to, żeby się tutaj dostać, ale warto.
ale jest naprawdę warto, no.
Jeżeli wam się nie śpieszy nigdzie, chcecie sobie zjeść dobrą rybkę, pyszne szyneczki, no to naprawdę warto.
Tak jak nam.
Fajny klimat, jest taki naprawdę swojski klimat, bardzo, bardzo.
Dokładnie. Ale jak ciemno się zrobiło, jak ładnie.
Tamtędy idziemy?
Teraz lecimy już do autka i lecimy,
Kolejne miejsce, o którym dowiecie się na kolejnym odcinku. Jeżeli was to interesuje, to musicie zostawić subskrypcję, lajki, komentarze.
który będzie za tydzień. Koniecznie was to interesuje. A wam dziękujemy za spędzony, mam nadzieję, że miło czas.
Tam było bardzo
Nam było bardzo miło, jesteśmy najedzeni, jest super i teraz lecimy sobie właśnie śpiulkać.
piórkać.
Do zobaczenia za tydzień.
Pa!
Hej!